Chwała niech będzie Wszechmogącemu Bogu. Dzisiaj dużo mówione na temat posłuszeństwa i słuchania Bożego Słowa. I coś tak może, bracia, no powiem, bo nieraz różnie to rozmyślamy, myślimy tak przed usługą. Jeszcze na temat braci starszych, może tak dwa, trzy słowa. No, to na pewno, że mają usługiwać, że mają paść trzodę Bożą, że mają być wzorem dla trzody. Ale jeszcze jedną rzecz chciałem tylko wspomnieć, tak odnośnie Słowa Bożego. Prezbiter, starszy, biskup, to są wyrazy pod, zamienne używane w Słowie Bożym. Jeden z tłumaczenia, jeśli chodzi o starszy, biskup, prezbiter, jest nadzorujący. I to nie, no, tak jak w firmie, że tam nadzoruje i, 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 i robi po swojemu, ale przede wszystkim dbać o czystą i zdrową naukę. Troszczyć się, aby w zborze była zwiastowana zdrowa nauka, błogosławione było zwiastowane czyste Boże Słowo. Dzisiaj jest wiele różnych nauk, trendów, prawda? Jedne mówią, no, się spotkałem, że patrząc na, obie, na Ewangelię Świętego Jana, Pan Jezus mówi o Duchu Świętym, kiedy On przyjdzie, to znaczy znieść Pan Jezus mówi nie możecie, ale On przyjdzie, wprowadzi we wszelką prawdę. I są nauki, które mówią o objawieniu pozabiblijnym, że teraz Duch Święty wprowadza w Kościół w jakieś nowe objawienie, którego nie ma w Biblii. To jest fałszywa, zwodnicza nauka. Dlatego bracia starsi, oni stoją na straży, aby była czysta, zdrowa nauka. Przeciwstawiają się wszelkiej herezji, wszelkiej złej nauce, stoją jak ta tarcza i przyjmują na siebie wszelkie ciosy, wszelkie kamieniowanie, wszelkie obmowę, aby pilnować zdrowej nauki. Nie pozwalają, aby weszła do zboru, do kościoła fałszywa, niebiblijna nauka, która nie jest wierna Bożemu Słowu. To jest wielka odpowiedzialność i zadanie, aby tak jak napisano, wszystko, co przychodzi, wszystkie przychodzą nauki, jeżeli one nie są, nie ma odzwierciedlenia w nauce nowotestamentowej, w nauce apostolskiej przekazanej, oni muszą stać na wysokiej, wysokości zadania i nie pozwolić, aby cokolwiek takiego weszło do Kościoła, co wykracza poza naukę, którą mamy zapisaną w Biblii, a jeśli chodzi o nabożeństwa nasze nowotestamentowe, patrząc to, co ma miejsce w Nowym Testamencie i tego pilnować. Także to jest też ogromne zadanie i dzisiaj, w ogóle nie dzisiaj, ale w ogóle kiedy Jest nauka, która pobłaża dla ciała. Oni muszą trwać, aby żyć, postępować według Bożego Słowa. Aby było czyste Boże Słowo, niczym nie splamione, czyste takie, jako ono jest, było głoszone, zwiastowane i na tej straży stać i nie dopuścić do, nie dopuszczać do złych, fałszywych, niebiblijnych jakichś nauk, objawień, jakichś rzeczy, które nie mają ugruntowania w Bożym Słowie, które nie mają potwierdzenia w Bożym Słowie, a wiemy, że świadectwa pańskie są doskonałe i one są oparte na zeznaniu dwóch albo trzech świadków, czyli wszelka nauka musi mieć potwierdzenie w dwóch, trzech miejscach Boże, Bożego Słowa, które jest zwiastowana. Ona nie może być sobie oderwana i tak rzucona z jednego wersetu i coś tam sobie stworzone. Musi mieć potwierdzenie w Słowie Bożym i to w dwóch, trzech miejscach ona musi mieć potwierdzenie, że tak jest i tak ma być. Będę zwiastował dzisiaj Boże Słowo zapisane w czwartej Księdze Mojżeszowej, czy w Księdze Liczb, jak w innych Biblii. No, jest to zapisane jedenasty rozdział czwartej Księgi Mojżeszowej, czy Księga Liczb, Numeri z łacińskiego, to jest zapisane w brytyjskiej Biblii. I pierw przeczytam Boże Słowo, jedenasty rozdział. Lecz gdy lud zaczął utyskiwać przed Panem na swoją niedolę i Pan to usłyszał, wtedy zapłonął jego gniew i zapalił się wśród nich ogień Pana i pochłonął kraj obozu. Wówczas lud zaczął krzyczeć przed, Mojże- przed Mojżeszem, a Mojżesz pomodlił się do Pana i ogień wygasł. Miejsce to nazwano Tabera, gdy zapali się wśród nich ogień Pana. Pospólstwo zaś, które znalazło się wśród nich, ogarnęła pożądliwość. Więc także i synowie izraelscy zaczęli na nowo biadać i mówili, abyśmy mogli najeść się mięsa. Przypomnijmy sobie ryby, któreśmy jadali w Egipcie za darmo, i ogórki, dynie, i pory, i cebulę, i czosnek. A teraz opadliśmy z sił, bo nie mamy nic, a musimy patrzeć tylko na tę mannę. Manna zaś była jak ziarno kolendra, a wygląd jej był jak żywica bdeluim. Ludzie rozchodzili się i zbierali ją, i mieli w żarnach, albo tłukli w moździerzach, i gotowali w garnkach, i robili z niej placki. Smak zaś był jak smak placka na oliwie. Gdy rosła padała w nocy na obóz, opadała nań także manna. Kiedy Mojżesz Usłyszał, że lud biada w każdej rodzinie, każdy u wejścia do swego namiotu, zapłynął wielki gniew Pana, a również w oczach Mojżesza złym to się wydało. I rzekł Mojżesz do Pana: dlaczego tak źle obszedłeś się ze swoim sługą i dlaczego nie znalazłem łaski w Twoich oczach, żeś włożył na mnie cały ciężar tego ludu? Czy ja począłem ten lud? Czy ja go zrodziłem, że mówisz do mnie, nieś go na łonie swoim, jak piastun nosi niemowlę do ziemi, którą poprzysiągł jego ojcom? Stąd mam więc mię- skąd mam wziąć mięso, aby dać całemu temu ludowi? Gdyż biadają wobec mnie, mówiąc, daj nam mięsa, abyśmy jedli. Ja sam nie mogę unieść całego tego ludu, gdyż za ciężki jest dla mnie. A jeżeli tak postępuje ze mną, to zabij mnie raczej zaraz, jeżeli znalazłem łaskę w oczach, w Twoich oczach, abym nie musiał patrzeć na moje nieszczęście. I rzekł Pan do Mojżesza: zbierz mi siedemdziesięciu mężów spośród starszych Izraela, których znasz jako starszych ludu, jego nadzorców, i przywiedź do namiotu zgromadzenia, i niech tam staną wraz z tobą. Ja zaś stąpię, będę tam mówił z tobą i wezmę nieco z ducha, który jest w tobie, i włożę na nich, i nieść będą wraz z tobą ciężar ludu, abyś nie ty sam musiał go nosić. A do ludu powiesz: oczyście się na jutro, a będziecie jeść mięso. Gdyż biadaliście przed Panem, mówiąc, obyśmy mogli najeść się mięsa, wszak dobrze nam było w Egipcie, Pan da wam mięsa i będziecie jeść. Nie będziecie jeść przez jeden dzień, ani przez dwa dni, ani przez pięć dni, ani przez dziesięć dni, ani przez dwadzieścia dni, ale przez cały miesiąc, aż wam nozdrzami będzie wychodzić i będziecie wam, będzie wam wstrętne, dlatego żeście wzgardzili Panem, który jest wśród was. I biadaliście przed nim, mówiąc, dlaczego wyszliśmy z Egiptu? I rzekł Mojżesz, sześćset tysięcy pieszych liczy lud, a pośród którego jestem, jestem. A ty mówisz, dam im mięso, będę jeść cały miesiąc. Czy można zarząć dla nich tyle owiec i bydła, żeby im starczyło? Albo gdyby się złowiło wszystkie ryby morskie, to czy im wystarczy? Czy im starczy? I rzekł Pan do Mojżesza, czy ręka Pana nie jest za krótka? Zobaczysz teraz, czy moje słowo ci się spełni, czy nie. I od trzydziestego pierwszego wersetu. I zerwał się wicher zesłany przez Pana i przywiał od morza przepiórki i rzucił na obóz, na dzień drugi z jednej i na dzień drogi z drugiej strony, wokół obozu mniej więcej dwa łokcie na ziemi. I zebrał się lud do zbierania przepiórek przez cały ten dzień i przez całą noc i przez cały dzień następny. Nawet ten, co najmniej zebrał, miał dziesięć homerów. I rozłożyli je sobie wokoło obozu. Lecz gdy mięso było jeszcze między ich zębami, zanim zostało ono spożyte, zapłonął gniew Pana przeciwko ludowi. Pan zadał ludowi bardzo ciężki cios. Miejsce to nazwano Kibrot Hattawa, groby rozkoszy, gdyż tam pogrzebano ludzi pożądliwych. A z Kibrot Hattawa wyruszył lud do Haserot i przebywali w Haserot.
Jest to jeden z momentów z wędrówki narodu, narodu izraelskiego po wyjściu z Egiptu, kiedy szli pustynią. Zresztą to coś zawsze wskazuje, kiedy patrzymy na Mojżesza, często patrzymy tylko na dziesięcioro przykazań. Ale coś to więcej pokazuje. On pokazuje na to, że tak jak Mojżesz wyprowadził naród izraelski z Egiptu, spod władzy faraona i prowadził ich przez pustynię do ziemi Kanaan, do ziemi obiecanej, tak Chrystus Pan wyprowadził nas z tego świata, aby nas prowadzić do wiecznego królestwa swojego Syna umiłowanego. I przychodzi czas, kiedy podczas tej wędrówki zaczynają narzekać, zaczyna im się nie podobać. Mówić, no chcemy mięsa, chcemy czegoś się innego najeść. Przecież tam w Egipcie mieliśmy, jak napisano, i za darmo ogórki, dynie, pory, cebulę, czosnek. Tam mogliśmy jeść wszystkiego do oporu, a tutaj tylko jest manna. No, wielu przyrównuje mannę do Bożego Słowa. Każdy dzień go karmić i jeść. Naród izraelski zaczyna szeptać, narzekać, że tego nie mają. I nawet Mojżesz przyłącza się jakby do ludu. Mojżeszowi wydało się to złe. Gdzie to, co z bracią rozmawiali wczoraj, coś tak wspomniałem. Lubię czytać w trudnych kiedy chwilach jest życia, w służbie. Lubię spojrzeć na Mojżesza, na jego powołanie, na jego służbę, bo jest coś, co cechowało Mojżesza i też widzę w swoim życiu. Nie mówię o tych wielkich dziełach, które Bóg jemu zlecił. Ale Mojżesz nie miał takich prawdziwych cech przywódczych, przywódcy. I to samo dostrzegam sobie, wtedy myślę sobie, Panie, Ty powołałeś po Mojżesza, nie pomyliłeś się. Chociaż nie miał cech prawdziwego przywódcy. Kiedy Ty, Panie, mówiłeś, on był odważny. On mówił, tak mówi Pan. Ale kiedy nie, nie, Pan nie przymówił jeszcze do niego, on tak często jak i, i lud. On nie wiedział, co zrobić, nie wiedział, co powiedzieć. No, dlaczego Pan Bóg powołuje takich ludzi? No, to jest Pan. On czyni jak chce i uważa jak chce. On to, no taki jest Pan Bóg. Nic nie można dla Niego zarzucić i powiedzieć. On jest Bogiem Wszechmogącym.
I on tak samo jakby w tym zaczyna, i to złe, i zaczyna się modlić do Pana, wspominać przed Panem, gdy o tym opowiada. Dlaczego tak źle obszedłeś się ze swoim sługą? Dlaczego nie znalazłem łaski w Twoich oczach, żeś włożył na mnie cały ten ciężar ludu? On widzi, że to wszystko zapłonęło. Dlaczego tak to wszystko jest? Na pewno to jedną rzecz daje dla naszego życia, gdy patrząc na naszą wędrówkę tutaj po ziemi. Czy pragniesz, czy to w twoim sercu się rodzi, co miało miejsce u Izraelitów? Lepiej wróćmy do Egiptu, niż wierzyć Bożym obietnicom, że wejdziemy do ziemi kananejskiej. Czy tutaj trudności, problemy, niedostatki tego ziemskiego życia odciągają ciebie od Boga? Zaczynasz patrzeć na ten świat. Mówisz, tam w tym świecie wiele rzeczy mogłem sobie załatwić, wiele mogłem rzeczy posiąść, bo postępowałem jak ten świat i żyłem jak ten świat. I teraz też może wrócić, myślę, do tego świata, bo tutaj idąc w tej wędrówce za Chrystusem Panem, po prostu no, wiele rzeczy nie dostaję. Nie zawsze wszystkiego tak jest, jak się chce. Jeżeli mówią zawsze tylko mannę i mannę jeść i ją spożywać. Chcemy mięsa, chcemy innego, co było w Egipcie. Czy raczej kierujesz swój wzrok na Boga i na to, co On obiecał, kiedy przejdziesz tą ziemską pielgrzymkę? Na to, co dla ciebie obiecał. Czy jest przed twoimi oczami tamta ziemia obiecana, tam Królestwo Boże, ta ziemia kananejska, to ciebie pociąga, czy Egipt ciebie zaczyna ciągnąć, zaczynasz narzekać przed Panem i tego brakuje, i tego nie ma, i tu jest niedostatek. No, tam w Egipcie to wszystko było, tam w świecie z tego wszystkiego mogliśmy korzystać, a tu idąc za tobą, tych wiele rzeczy nie możemy brać. Tych wiele rzeczy, które są tego świata, nie są dla nas, nie są dla chrześcijan. Słowo Boże mówi, żebyśmy tego nie brali, żebyśmy nie żyli jak ten świat, żebyśmy tych rzeczy, którym żyje świat, jego postępowanie, jego myślenie, jego czyny, abyśmy tak samo nie wracali, żebyśmy nie korzystali z tych wszystkich rozkoszy, które korzysta ten świat. Przecież to, co jest napisano, Słowo Boże pisze, Pan Bóg im dał. To była dla nich nie nagroda, to była dla nich, można powiedzieć, kara. Oni dostali tego mięsa, ile chcieli. Jedli cały miesiąc. Tak mówi Pan Bóg, aż im to was to obrzydnie. I jedli go, wiecie, jak tu napisałem, zebrali dziesięć homerów.
A jeden homer zacząłem trzysta czterdzieści dziewięć litrów. No trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt, no to jakoś mi się... No ale sprawdzałem. Parę razy w słowniku biblijnym, no to jest tak dużo. trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt litrów, dziesięć homerów każdy zebrał. No to, no tyle mieć mięsa, no to faktycznie, no, no tak dużo, taka góra. I każdy tyle zebrał. Ale potem, przez to jak napisano, czytamy w Bożym Słowie, kiedy ono jeszcze było między ich zębami, to mięso, Pan zapłonął gniew Pana przeciwko ludowi. Zapragnęli Egiptu. Zapragnęli tego wszystko, co było w Egipcie. Pan im dał, ale potem zapłonął gniew Pana. Kiedy zaczniesz wołać i chcesz to, co było w Egipcie, może to ci się spełnić. Ale kiedy Duch Boży odejdzie, kiedy przyjdzie pustynia twojego serca, co ty zrobisz? Gdzie ty się zwrócisz? Zaczniesz wołać, obecności Pana nie ma, a jest pustynia. A tu jest powiedziane, zagnie-, wystąpi, zapłonął gniew Pana przeciwko ludowi. Pan zadał ludowi bardzo ciężki cios. I to miejsce napisano, nazwano groby rozkoszy. Można nazwać groby pożądliwości. Gdy sprawdzałem w tysiąc lat w, w tym świętego Pawła tłumaczeniu, w, w tłumaczeniu Towarzystwa Pawła tej Biblii jest napisane tam groby, tu rozkoszy, a tam pożądliwości. Gdy pożąda, pogrzebano ludzi pożądliwych. Aby nasze serce, aby nasze myśli nie lgnęły do pożądliwości tego świata. Abyśmy byli szczęśliwi, zadowoleni z tego, co Pan nam daje, co mamy na każdy dzień dla swojego życia. Może nie masz wszystkiego, co ma ten Egipt, co ma ten świat. Może na to czasem spoglądasz, nie spoglądaj pożądliwym okiem. Nie patrz tak na to. Dziękuj Bogu za to, co Tobie daje na każdy dzień. Jest jeszcze takie jedno miejsce, które dobrze znamy, dwudziesty rozdział też tej samej Księgi Mojżeszowej. Tylko go przeczytam. Przeczytam go i dwa, trzy słowa może powiem. W pierwszym miesiącu przyszli synowie izraelscy, cały zbór na pustyni, na pustynię Syn. Lud zamieszka w Kadesz, tam umarła Miriam i tam została pogrzebana. Lecz zbór nie miał wody. Zebrali się więc przeciwko Mojżeszowi, przeciw Aaronowi. I kłócili, kłócił się lud z Mojżeszem, mówiąc, obyśmy to byli pomarli wtedy, gdy nasi bracia pomarli przed Panem. Dlaczego przywiedliście zgromadzenie Pana na tę pustynię? Czy dlatego, abyśmy tu pomarli my i nasze bydło? Dlaczego to wyprowadziliście nas z Egiptu? Czy dlatego, aby nas przywieźć na to nędzne miejsce, gdzie nie ma zboża, fig, winorośli, jabłek, granatu, a zwłaszcza nie ma wody do picia? Mojżesz i Aaron Odeszli sprzed zgromadzenia i skierowali się ku wyjściu do namiotu zgromadzenia. Upadli na swoje twarze i wtedy ukazała się im chwała Pana. I przemówił Pan do Mojżesza tymi słowy: weź laskę, zgromadź zbór, ty i Aaron, twój brat, przemówcie na ich oczach do skały, on, a ona wypuści z siebie wodę. Wydobędziesz dla nich wodę ze skały, napoisz zbór ich i ich bydło. Mojżesz wziął laskę sprzed oblicza Pana, jak mu Pan rozkazał. Zgromadził wtedy Mojżesz a Aaron zbór przed skałą i rzekł do nich: słuchajcie, przekorni, czy z tej skały wydobędziemy dla was wodę? I podniósł Mojżesz rękę swoją i uderzył dwa razy swoją laską o skałę. Wtedy trysnęła obficie woda i napoił się zbór oraz ich bydło. I rzekł Pan do Mojżesza i do Aarona: ponieważ mi nie zaufaliście, aby mnie uwielbić na oczach synów izraelskich, dlatego nie wprowadzicie tego zgromadzenia do ziemi, którą im daję. To są wody Meriba, gdzie kłóciliście się synowie izraelscy z Panem. On okazał przez nie swoją świętość. I tutaj następne miejsce, kiedy naród, cały zbór zaczyna szemrać. I chociaż tacy mężowie jak Aaron i Mojżesz, stojący tak blisko Pana, Pan przemawiał twarzą w twarz, jak napisano do Mojżesza. Te wszystkie słowa Mojżesz przekazywał, a dla Aarona, który przekazywał dla ludu. Byli tak blisko, chodzili Pana, blisko Pana, ale dali się ponieść temu szemraniu, który jest lud. To coś na coś jeszcze jedną rzecz wskazuje. Jedynie doskonały był Chrystus Pan. A każdy człowiek daje się często ponieść, daje się często pod wpływ nawet sugestie większości ludu, ząść i, i, i tak uczynić, chociaż to było niewłaściwe. Oni szemrali i narzekali przeciwko Panu. Bo kiedy przychodzą, kiedy potem poszli do namiotu zgromadzenie, padli na twarz, Pan Bóg przemówił. Wyjaśnił chwała Boża i mówi, będzie ta woda, uderz skałę. Ale gdy potem Mojżesz, widzimy, wraca, on nie wywyższył Pana. On wskazał jakby na siebie i na Aarona. Mówi, słuchajcie przekorni, czy z tej skały wydobędziemy dla was wodę? On nie uwielbili Pana, nie powiedzieli, Pan z tej skały da wam wodę. Pan powiedział, że z tej skały popłynie woda, ale czy my wydobędziemy wodę z tej skały? To jest powiedziane, że nie uwielbili Boga, nie wywyższyli, nie oddawali Mu chwały i czci, to aby skierowali na siebie. I wtedy, no, kiedy Mojżesz nie raz, a dwa razy uderzył w tą skałę, Pan powiedział, nie wprowadzicie. Mówi, po, ponieważ nic mi nie zaufaliście, aby mnie uwielbić na oczach synów Izraela. Nie uwielbi, nie uwielbiliście mnie na oczach synów Izraela. Nie uwielbiliście mnie tym całym zgromadzeniem, mówi. Przez to nie, wprowa- nie wejdziecie do ziemi obiecanej, którą im daję. Nie wejdziecie do tej ziemi kananejskiej, przez to nie uwielbiliście mnie jako Pana.
Jest to też na pewno pewna lekcja i przestroga dla braci starszych, aby zawsze uwielbili Pana, wywyższyli Jego imię na oczach zboru, na oczach ludu, kiedy jest to nigdy nie przyjęli, nie, po, nie, po, nie poszli tutaj tą drogą, że oni powiedzieli, czy my możemy z tej skały wydobyć wodę. Czy możemy to uczynić? Nie skierowali na oczy na Pana, a skierowali oczy na siebie. I nie weszli do ziemi kananejskiej. A Pan tutaj objawił swoją świętość, objawił swoją chwałę. Narodzie Boży, Kościele, dziękujmy Bogu za to, co nam daje, jak nas prowadzi, posyła nam swoje słowo, jaką nas prowadzi drogą w tym ziemskiej pielgrzymce. Niech narzekanie, szemranie nie będzie w naszym sercu. Nie zwracajmy, nie patrzmy na Egipt, nie patrzmy na ten świat, nie kierujmy tam swojego wzroku. Pan nas wyprowadził z Egiptu, wyprowadził nas z tego świata i wskazał nam drogę, abyśmy szli do tej obiecanej ziemi, abyśmy do tego nowego nieba, nowej ziemi, nowego Jeruzalem. Tam szli do Kana- Kanaanu, tam nas ta przyświe- przyświeca, wskazuje nas ta nadzieja wiecznego życia z Panem, z, z Panem na zawsze. Niech to nas kieruje. Nie spoglądajmy, nie szemrajmy, nie narzekajmy. Niech ta lekcja będzie dla naszego życia. A bądźmy wdzięczni Bogu. Bądźmy i za pustynię, i za to, że może trzeba jeść ten pokarm, który dzisiaj bracia tak dużo mówili, przez to cudowne Boże Słowo. Nie kierujmy na jakieś nowe fale, nowe nauki, nowe objawienia, jakieś nowe style, nowe mody. To wszystko, co gdzieś tam chce wejść. Ale karmy się tą manną każdego dnia. Ten prosty pokarm, ta manna, która nie jest może, wygląda tak samo. Zdaje się, słowo te litery tak samo, czyta się tak samo. Ale kiedy Duch Boży ożywia, wnosi tyle błogosławieństwa i ono, to słowo, wierność Jemu, wprowadzi nas tą drogą idąc do tej nowej ziemi, do Królestwa naszego Pana Jezusa Chrystusa. A niedogodnienia, trudności ziemskiej wędrówki będą nam towarzyszyć. Izrael szedł w pustynię, były te trudności, niedomagania, trudności ziemskiego życia i ich dotykała. Ta pustynia, oni przez nią szli. Ale później Weszli, no wiadomo, tylko dwóch z tych, którzy znali tą drogę pustyni. Jozue i Kaleb weszli do tej ziemi kananejskiej. I dałby Pan, abyśmy weszli do Jego królestwa. I ufnością i z nadzieją, i patrząc na Chrystusa Pana, bez narzekania, bez spoglądania na Egipt, spoglądania na ten świat, brali to wszystko, co Pan daje z rąk swoich. Amen.